A ja witam wszystkich zgromadzonych tu elfów, krasnoludów, ludzi, nieludzi, orków, goblinów, trollów, smaugów, barlogów, inne podobne istoty. O, hobbity, hobbity najważniejsze, bose, bose hobbity na czele powinny zostać wymienione. Ja oczywiście jestem znajomy perskiego wataszki spod Krasnoludzkiej Góry, przyjąłem łapku w górze i soczystym komentarzu. Widziałem, że poprzedni odcinek ten wprowadzający wam się spodobał. Dzięki za ciekawostki. Dwie wyróżnie, dwie wyróżnie, bo było wiele ciekawostek. To, że twórca tej <laughs> modyfikacji, tak jak ja, mam manię budowania wieżyczek, dlatego te wieżyczki kosztują dziesięć. Co, co mi się bardzo podoba, bo postawianie wieżyczek i rozświetlanie terenu to, to jest podstawowe ten zadanie każdego gracza Total War'a. Dlatego mamy osobnego Lord Thorin jest naszym wieżyczkowym. A druga kwestia, informacja ciekawostkowa to była to, że pierścień jest okrągły. To się przyda, to się na pewno przyda. Tak samo jak wiecie, co się przyda zrobić. Zbudować w Ereborze, ja tak się zastanawiam, mamy niewiele gotówki, ale wydamy prawie całą gotówkę na powiększoną farmę świń i zostaje nam soczyste dziewięć florenów, a no dlatego, że Erebor nam się nie rozwija, a mnie to boli, że jakaś osada się nie rozwija. Chociaż miałby być to malutki rozwój, to, to, to niech to się rozwija. Czekajcie, jeszcze tylko zobaczymy, dyplomata się ruszał, ruszał. Bo tu jedną turę oblegamy, mam nadzieję... Fajnie, jakby oni nas zaatakowali, jeżeli nie, no to chyba na automacie to rozegramy, bo ja za oblężeniami nie przepadam. E, kompletnie nie przepadam z oblężeniami, chociaż to może być, nie, to, to nie będzie jakaś o, o lorowa mapa, to nie będzie raczej lorowa mapa, to będzie po prostu, zakładam, że to będzie niewielki obóz, taki, taki typowy dla, dla goblinów. Czy wy to będziecie atakować? Kurde, nie, wy tego nie atakujecie, wy przychodzicie bokiem. To niestety jest problem, ale po to są problemy, żeby sobie nimi rodzić. O, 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 Gimli, Gimli, mm, Gimli, hello. Czemu ta twoja wybranka ma brodę? O Jezus. No dobra, Gimli, ale, ale have fun, baw się. E, pieniążki poleciały niestety. No problem jest taki, że na razie nie zarabiamy. Nie czuję tego krasnoludzkiego bogactwa. Rozbudowaliśmy kopalnię. Czy ja mogę jeszcze bardziej rozbudować? Eee, nie, to nie to. Tawerna. Mogę jeszcze bardziej rozbudować. Mogę. Mogłem je roz, rozbudować. Problem do nawrócenia. A właśnie, bo tu są jeszcze kultury. My oczywiście mamy krasnoludzką. Są elfy, są pozostali, są ludzie północy, są wyznawcy Melkora. Chyba jest coś jeszcze, nie? Bo ludzie też siedzą, bo to są jacyś ludzie, ludzie w sensie ci stąd i są ludzie gondorscy i są ludzie rohańscy, że tak powiem. Czy na Mosie to było rozróżnienie? Nie pamiętam. Dobra, przejdźmy do rzeczy ważnych, czyli Totalkrieg. Czy wy, moi drodzy bracia, siostry, on Nagut będzie chciał walczyć. Nie no, na automacie to rozegramy, szkoda czasu. King Dane ma, no przecież na automacie potracimy elitarne jednostki, tak to wysłał generałów i... Kurde, no ale oblężenie to będzie godzinę trwało, nie no, szkoda. Panie Gimli, pan jeszcze na wam namachasz się toporem, spokojnie, panie Gimli, pan dasz radę. Okay, pełne zwycięstwo, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem straconych. No nie jest źle, nie jest źle. Eee, okupacja osady. Czy ją złupimy, bo ja nie chcę tu... Dobra, zrobimy na razie okupację osady. Dasz mi wszystkie jednostki, zostawisz tylko jakiś malutki garnizon. W sumie ten garnizon możesz porozrzucać do sąsiednich jednostek, bo nie musisz być tutaj duży.
Przydałby się drugi wieżyczkowy, który by poszedł w tą stronę, ale na razie potrzebuję generałów jako mięsa armatniego. Pójdziesz tu. Oj, no i no i wiedziałem, że będą niezadowoleni. Min plus pięćdziesiąt tylko, ja nie mogę nic tu budować. Ja nie mogę zbyt dużo... Kurde, trzeba było wytłuc lokalną ludność. trzydzieści trzy procent krasnoludów. Eee, a, a, a. Nie mam pieniędzy, niestety nie mam pieniędzy, a nie mogę sobie pozwolić na, na, na rozdzielanie naszych niewielkich sił, więc na razie się pozbędziemy tej, tej armii. W sumie tą bitwę możemy stoczyć, tą bitwę możemy stoczyć, bo ja z chęcią bym zobaczył, jak wyglądają nasze jednostki, a poza tym, no to jest drugi odcinek i na razie, o, Gimli z toporem leci, a, poleciał i my tak samo lecimy na bitwa nocą. Nie, nie, nie. Będzie więcej widać. Eee, zobaczymy jednostki, jak wyglądają, bo mnie to ciekawi. Tu z tyłu ten brodaty, ten rudy brodaty, to jest chyba Gimli, nie? W ogóle jego jednostka rzuca, rzuca toporami chyba przed atakiem, co może być dość ciekawą opcją. Tak wygląda nasza ciężka gwardia przyboczna. Pokaż mi, wy też rzucacie? Rany. Spoko. Was nie chciałem może rzucać w pierwszej kolejności. Tą jednostkę musimy sobie zostawić na trole. Mówiliście, że trolle jest traktowana jako piechota. No ja to zawsze wiedziałem, tylko ja zawsze myślałem, że ona akurat jest podatna na włóczników. No ale to dopiero chyba w Warhammerze dali coś takiego, że jak mamy jednostkę, która jest powiedzmy stworkiem większym, przerośniętym, że włócznicy są dobrą kontrą na nią, pamiętałem. Dobra, to będzie po prostu zwykła linia. A jeszcze czekaj, pokaż mi tą zwykłą naszą piechotę, jak to wygląda. No, takie brodate kolczugi to są, o Jezus. No to, to widać, że to jest lekka piechota. A nasz przywódca frakcji? Nasz przywód... Ty, to jest w ogóle orany. Okej. Okej, a ten drugi? Ci mają miecze, okej. Spoko, fajne, fajnie. My mamy trzech generałów, a każdy ma, jest inaczej uzbrojony. Podoba mi się to. Naprawdę mi się to podoba. Myślę, że generałami wy będziecie stali z tyłu, wami w ogóle nie chciałbym, żebyście, żebyście brali udział w walce. Myślę, że generałami będziemy sobie ładnie flankować. Czemu tu ich jest tylko czterdziestu? Hmm. Nie wiem, czy im się statystyki nie różnią. Dobra, rozpocznijmy walkę, bo szkoda czasu, to jest niewielka armia, którą trzeba po prostu zmiażdżyć. I potem takie bitwy będziemy sobie oczywiście poza kamerą rozgrywał albo na automacie, ale tu chciałem po prostu zobaczyć, jak wyglądają jednostki. Walczymy na śniegu, jest strasznie jasno, bo śnieg się odbija. To są orki. Orki z Gundabadu. Ładnie zrobione, zarąbiście to jest zrobione. O rany. Pięknie. Pięknie. To są jacyś łucznicy goblińscy. Popierdzielają, ale fajnie zrobione i te jednostki się różnią, oni nie są klonami. Jakieś mają futerka na plecach pozakładane, bo zimno, bo śnieżek pruszy, to żeby, żeby ciepło, ciepło, ciepło było takiemu goblinkowi. Pięknie to jest zrobione. A tu? To też są ci, ciężka piechota. Okej, okej. Znaczy my mamy dużo lekkiej piechoty. I ta ciężka piechota może troszeczkę... Po... A to rzucimy może tych do walki na początku. Przeciwnika jest, to zawsze było w Medievale, jeżeli przeciwnik ma, jest dość mocno słaby, w sensie ma du- dużo mniejsze siły od nas, To będzie starał się zająć miejsce gdzieś przy skraju mapy na wzgórzu. On zakładam, że tutaj chce się dostać. Dobra, przyspieszmy to, bo na razie go i tak gonimy. Ale piękne te jednostki. Ci, ci łucznicy są zarąbiście zrobieni. Okej, dogoniliśmy, a nawet przegoniliśmy jego ciężką piechotę, więc myślę, że Gimli... Zobaczcie, pokaż jak będzie rzucał toporkiem. Pokaż jak rzucasz toporkiem. No pokaż, jak chcę to zobaczyć. Rzuć tym toporkiem. No rzuć w niego tym toporkiem. Proszę. Bo tu już drugi będzie szarżował. Pokaż te toporki. O, poleciały toporki. <laughs> Siekierą dostał. Rany. No, to zabije się. Ty, na, na strzała to nawet zabija. O rany. Ciężką piechotę? No dobra. Rzucajcie póki możecie. Tych czterdziestu będzie szarżowało. Yy, postaramy się generałami powalczyć. Znaczy wiem, że jest ryzyko, że oni mi padną, ale chodzi o to, że oni automatycznie dostają uzupełnienia, a tą piechotę trzeba będzie przerekrutować. O kurde, ale oni wbili się. Dobra, panie Gimli. Panie Gimli, szarża. Szarża ataken.
The battle is very much in our favour.
Dobra, wrzuć tych.
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Wybiegnijcie dalej, bo tam są łucznicy. Więc trzeba by ich y, przykąsać. Bijcie się w nich. Y, flanką. O kurde, jakie odgłosy rogów. Podoba mi się to. Tu wrzuć naszego króla Dane'a. Okej. Tylko żebyśmy głupio generała nie stracimy, bo jak w takiej potyczce stracę generała, to też rzucają. Dobra, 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 szar, szarżuj już. Szar... Nie, wy mieliście nie walczyć. O rany, dobra, jak już walczycie, to walczcie, zapomniałem. Chodź tu, a tą lekką piechotę daj na tego, bo on zaraz będzie pewnie strzelać. W sumie też biegnijcie. Okej. Przydałaby się jeszcze jeden oddział jazdy. W stolicy chyba nam się skończył rekrutować ta jazda z Dale, tych ochotników. Eee, bo przydałoby się, żeby wbijali na plecy, flankowali. Zawsze bardzo ładnie łam-, łamią morale. Rohanem się fajnie gra w ten sposób. To jest najprostsza, ale najskuteczniejsza taktyka, żeby wjechać na plecy i złamać morale przeciwnikowi. Jeszcze zabijając generała, już kompletnie jest yy, cud miód malinka. Co wy macie? Mm, aha, tu nie ma opisane, no ale weź to użyj. Zobaczymy, yy, chyba w opisie ktoś mi pisał, że na mapie kampanii można zobaczyć, co te ich specjalne umiejętności robią. Mm, pojedyncze orki. Dobra, poniesiemy straty. Ale mniejsze jednostki to mniejsze koszty utrzymania, nie? Tak to... O kurwa, ale oni mi wytrzebili ten oddział elitarny do tyłu. Mówiłem, że nie chcę, żebyście walczyli. Do tyłu, panowie. Mieliście na trole się rzucić. A wy szarżujcie ich, bo nie widzicie, że rzucają oszczepami brzydko? Strzelają łucznicy? Wow, elfy się bawią. Zatłuc. Czy ty masz czaszkę wilka na głowie? A faktycznie, o rany. No to już nawet czepki mają, żeby, że, że, żeby śnieżek nie pruszył im w łóżka. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, mądrze. Eee, czemu wy nie walczycie? Naprzód. Kurde, tyle ich poginęło. To, serio, ta ciężka piechota. Ja rozumiem, że walczyliście z ciężką piechotą goblińską, ale no taki wpierdziel dostaliście, że mi aż smutno się zrobiło, poważnie. Poważnie, aż mi się troszeczkę smutno zrobiło.
Nie, nie, nie. A co Gimli ma? Samo. Ty masz siana tarcz, okej. Dajecie radę z tymi łucznikami. Może dobię... Aha, bo oni będą uciekać. O rany. Dobra, przyspiesz mi to. Przyspiesz mi tych łuczników. Dlatego potrzebna jest jazda. Co najmniej jeden oddział jazdy. Dobra, generał przeciwnika nie żyje.
The enemy general lies dead.
Ja nie wiem, czy to nie... Ja nie znam jednostek kompletnie.
We have sent the camp to hell.
Jeszcze tym bardziej orków. Nie wiem, czy to nie był jakiś elitarny oddział, bo trochę, tro, to trochę długo się bronili. To nie był bodyguard, to była jakaś ciężka piechota, ale nie wiem, czy to jest powszechnie dla nich dostępne, bo jeżeli to jest dla nich powszechnie dostępne, no to...
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
no to lipa.
Our army is tiring.
Czekajcie, tu coś zostało? Czeka dwóch. Dobra, dobijcie wszystkich. I teraz za tymi łucznikami się będziemy ganiać. No ewidentnie potrzeb... Halo, wbiegij w nich. Miałeś ich gonić. Ewidentnie potrzebujemy jazdy. Bardzo potrzebujemy jazdy. Okej. Ale szkoda.
The battle is very much in our favour.
No, no, no szkoda, że oni tak mocno ucierpieli.
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Dlaczego wy tak ucierpieliście? Wy tyle mnie kosztowaliście, a tak naprawdę się wyrąbaliście.
The enemy army appears unbeatable.
Nie, nie, kontynuuj. Postaramy się jak najwięcej ich utłuc.
After them, cut the cowards down.
Bo ten jeden oddział może przeżyć. czterdzieści. To, jest, to są zwiadowcy, nie miotacze. To nic chyba nie dogoni. Nawet nasza lekka piechota ich nie dogoni. Chyba że Gimli. Gimli jest urodzonym sprinterem. Dajesz, Gimli. Wierzę w ciebie. <laughs> Ta masa krasnoludów tupiąca nóżkami i goniąca orków. O rany. <laughs> Nie, nie dogonimy ich, nie ma szans. Dobra, cyk, zwycięstwo.
Be in awe of the victory we have won.
stu pięciu straconych. Nie wiem, czy na automacie byśmy mniej nie stracili, ale tam spoko. Czasami się opłaca na automacie, bo komputer wam wyliczy, zawyży pięknie wynik. Ale jednostki, przynajmniej jednostki zobaczyliśmy i już coś wiemy. Tutaj jest też ta mechanika, że jak się wytłucze oddział, trochę pieniążków się dostaje. Na mosie chyba coś takiego było, nie? Yy, złapani więźniowie. Tego mi bardzo brakuje. Bardzo mi brakuje w innych Total Warach, że można bawić się więźniami. Yy, no, no nie, no strać. No ja mówię, jeżeli chcemy pokonać tych przeklętych yy, goblińskich... O, enemy comes up. I dostałem pieniążki. Ja nie pamiętam, ile miałem wcześniej. dwa trzysta? Czemu dwa trzysta? Czemu dwa trzysta? Powiększenie świty. Czemu nagle dostanę dwa trzysta w następnej turze? Hmm. Hmm. Pieniążki. Mogę, mogę wiele rzeczy zrobić, ale kawalerię bym chciał. Jak daleko ty dojdziesz? Dojdziesz daleko. Postaw mi tą kawalerię
Have a taste of my Move out!
tutaj. Okej.
Aye, my
Tą armię postaw tak, żeby on nie mógł dojść i zobaczymy, gdzie pójdziesz. Albo pójdzie bezpośrednio na Erebor, to mu wklepiemy. O, już ponad trzy tysiące, powoli zaczynamy się rozhulać. Kurde, nie wiem, czy to jeszcze jeden oddział nie dać do jako garnizon. Bo oni na pewno mi się będą buntować, ale problem jest też taki, że to jest zamek, ja nie mogę obniżyć podatków, nic nie mogę zbudować. Przydałaby się jakaś świątynia czy coś, co, co mają ci krasnale do nawracania? Eee, pola? Nie, podatki, farmy.
A kopalnie, kopalnie na, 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 nawracają na, na krasnoludyzm i ten yy, pub, karczma. <laughs> To ten, jeżeli kopalnie nawracają na, na ten, na krasnoludyzm, jak tutaj jest przetłumaczone? Krasnoludy, no to na, na Śląsku. <laughs> E, dobra, nie, bo, bo sporo ludzi jest ze Śląska, jeszcze mnie wyzywają. Ej, wieżyczkowy, gdzie ty jesteś, towarzyszu drogi przyjacielu? Bo ja mam dla ciebie ambitne zadanie, czyli chodzenie i stawianie wieżyczek.
Aye. Setting a vigilant watch.
Więcej wieżyczek! Postaw mi tu kole. Jezus, ja, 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 ja po, chciałbym, jeżeli dane mi kiedyś będzie osobiście spotkać twórców tego moda, to podziękuję im za te wieżyczki po dziesięć florenów.
Marching.
To jest naprawdę piękne, jest naprawdę piękne. Gdzie jest mój dyplomata? Dyplomato, udaj się do Runu i Dorminionu. Do Runu trzeba z nimi podpisać zawieszenie broni. I skipujemy turę, tak? Skipujemy, pieniążki będą. No i oni tam się buntują. Zobaczymy, bo jest szansa, że po jednym takim buncie to zadowolenie samo z siebie troszeczkę wzrośnie. A jak nie, no to chyba będę musiał jeden oddział zostawić piechoty tej lekkiej, no bo no co, no kupa, no i ni-, a nic, no. Muszę więcej jednostek zrekrutować. Więcej jednostek. Te trolle mnie martwią. E, gildia... Mm, nie, nie stać mnie, to tym bardziej w takiej osadzie. Lorien jest pod Antakiem, może tam gobliny zeszły. No i wy się buntujecie. Ile to jest zadowolenia? pięćdziesiąt. Nic się nie zmieniło. Czyli musimy dać jeszcze jeden oddział.
Aye, my liege.
Mm.
Aye, sire.
No, no, strasznie niefajnie.
Forward.
A, nic się dalej nie zmieniło. O rany.
Honor, I know.
Daj zarządcę jakiegoś. Co? Co jest z tym porządkiem publicznym? Niepokoje religijne. Naprawdę? Aż siedemdziesiąt pięć procent za niepokoje religijne, my tu mamy trzydzieści trzy procent. Melkor ma tylko czterdzieści osiem procent. Rany. Prawie do porządku pięć. Yy. Dobra, no zbuduj to. Ja muszę jakieś inwestować. Kurwa.
An honor, my lord.
Dobra, oni stoją. Dobra, to my też przeczekamy jedną turę.
Aye.
Przeczekamy jedną turę, damy kawalerię.
Move out.
sto dziesięć, no ale pełna armia tu stoi. Dasz w sumie to też do naprawy. Mm, tu się buduje, mamy trzysta. Czy możemy coś w Judytkogradzie zbudować? Nic nie możemy zbudować w Judytkogradzie. Okej, spoko.
Aye, my liege.
No, początkowe tury będą niemrawe, bo trzeba rozhulać gospodarkę.
Noble sire.
Troszeczkę popodbijać.
Vigilant watch.
E, tu jeszcze by się przydała wieżyczka, tu trzeba wieżyczki, tu już... A i tu też można wchodzić. Tu jest jeszcze do podbicia Wastelandy.
I can't go there.
Można wchodzić, ale tam nic już nie będzie, czyli tam nie ma po co się zapuszczać. E, dyplomata.
Awaiting your command.
Szukamy Dorminionu i Runu. O rany. I te, te, te wielkie pustkowia, na których nic nie ma.
Of course, sire. Day's journey is over, sire.
Okej. Dobra, skipnij turę. Pieniążki chcę. I kiedy się farmy świń zrobią w Ereborze? Steki trzeba robić dla krasnoludów. Może steki ze świń. Mielone. <laughs> Mielone trzeba robić. Eee, I im więcej mielonych, tym więcej krasnoludów, zaufajcie mi, to, to naprawdę do, dobra sprawa. No właśnie, ja zapomniałem, że ja mam czepek świąteczny, bo święta się zbliżają. Z tego miejsca chciałem wam już życzyć zdrowych, wesołych, szczęśliwych świąt, no, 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 no i zdrówka przede wszystkim, bo zdrówko najważniejsze. Jak będzie zdrówko, to wszystko będzie, nie? Tak, tak moja babcia zawsze mawia. sto dziesięć. Czy ja mogę już opuścić te, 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 te nieszczęsne ruiny i udać się na, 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 na Totalen Creek? Czy to mo, mo, może już tak być? Przeszło wam, jak wam naprawiłem zamek? pięćdziesiąt pięć, okej. Okej, dobra, ja jeszcze tu mogę poczekać. Ja mogę poczekać, ja mam czas. Wy też macie czas, bo inaczej byście nie oglądali tego głupiego filmu. Yy, Pojkhole, coś co mi da pieniążki. Natychmiastowa premia do Florenu. Smoking House, co oni tu robią? Friends by Fire, Pipes. Kurde, jakaś, jakiś ten. Altanka na ogrodzie. Lato, grill, kurde, karkóweczka się smaży, fajeczka leci. Większe świnie, mm, wymiana. Dobra, możesz mi te świnie wrzucić, chociaż to jest strasznie drogie. Bardzo pięć tur aż się buduje, no ale to daje, to daje, mikrofon mi zasłania, ile mam pieniądzów.
Marching now.
E, daje stały przyrost do przyrostu populacji. Stały przyrost do przyrostu populacji. Do wzrostu populacji.
Watch here.
Polakiem jestem, więc się wysłałem ładnie. E, I, a pol, populacja większa to większe podatki, nie? To zawsze tak działało. Okej, dwa tysiące. No i to już jest stabilny dochód. Na razie nic nie rekrutuję. Jeżeli ork... A, zapomniałem o dyplomacie, no ale dyplomata o sobie pamiętał. Jeżeli orki tam będą stały, to spoko. Dają mi czas, żebym ustabilizował sytuację. <gasps> Powinienem tym drugim iść wieżyczki stawiać jeszcze. <gasps> O rany. Powinienem. I powinienem mieć jeszcze jednego generała. Chociaż nie, dobra, nie przestajmy z tymi wieżyczkami. Jeżeli wieżyczek nigdy za wiele, to jednak... Gen... A, Dorminion tu był. Ja nie wiem, czy mam z nim jakieś prawa. Pipe Hall się zbudował, okej. Dobra, jak wy tu stoicie, to spoko.
Stick you!
Mm, nie wiem, czego wy tu szukacie. Czy jeżeli teraz, w ogóle on jest darmowy jako ten utrzymanie. Czekaj, wy na pewno nic nie kosztujecie? <gasps> czterysta siedemdziesiąt pięć kosztujecie, okej, spoko. Drodzy są. E, co ty masz? Masz, ma, masz rzeczy, nie wiem czy wiecie, ale można te rzeczy między swoimi generałami przerzucać. Nie wiem czy wy o tym wiecie w mediewalu. Ja też przez długi czas nie wiedziałem, a potem o, da się przerzucać, o rany, ale to było zaskoczenie. Gimli Battle Axe. Gimli Smaller Axe. No tak, on miał dwa toporki. Okej. A, a, a Dane coś ma? Król pod górą, okej. To wszystko daje perki. To jest w ogóle następcą naszej frakcji. Przywódca, największy generał. Yy, kto jest? O rany, ty, tu w ogóle rodowód mamy pociągnięty. Król Dane wywodzi się z Neina, który wywodzi się z Grura, który wywodzi się z króla Dane'a pierwszego, który wywodzi się od Neina. Tu był jeszcze Borin, tu był Farin, tu był Gurin, tu był Gluin. Aha, to jest w ogóle ojciec Gimliego, okej. A naszym następcą jest Thorin.
A mogę ciebie mianować następcą? Nie mogę. Powinna być opcja. Czy to w Romie była? Dalej się buntujecie? sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć to jest na styk, tak? Może być, może nie być. Dlatego coś jeszcze do zadowolenie na szybko. Kwatery. To jest drogie, cztery tury się robi. Mm, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Się szybciej zrobi. To się szybciej zrobi. Zaczniesz mi to nawracać. No dobra, przeczekacie to jeszcze jedną turę. Możemy coś przeszkolić? Nie możemy nic przeszkolić. Ale Gimli może wypełnić swój obowiązek wobec narodu krasnoludzkiego i postawić tam wieżyczki.
Honor, my lord. We march to glory. Marching now.
Tu już wlecieliśmy.
Aye.
A, zapomniałbym.
In your haste.
O, wieżyczka. O, pięknie.
Making camp here, good sire.
Dobra. Cofniemy się tu, żeby postawić jedno?
Aye, noble sire. Setting a vigilant watch here.
Możemy się cofnąć, bo mnie będzie irytowało.
Set a watch.
Dyplomata, bo zapomnę. Gdzie ty jesteś?
Aye.
Aha, ty już zrobiliśmy, czyli zapomniałem, że zapomniałem. Ale pieniądze powoli się zgadzają. trzy tysiące dwieście, okej. Znaczy teraz dużo nam zostało w tej turze. Ale im więcej pieniądzów... O, w Ereborze się świnie skończyły robić. Znowu wydamy cały hajs. Ale dobrze, dobrze, no mówię, no na początku trzeba tą gospodarkę rozhulać, wieżyczki postawić, prowincje najbliższe pozajmować. More jest pod atakiem, no i to jest właśnie problem, że te krasnoludy z Khazad-dûm, ta wyprawa Balina, no ona zawsze jak gracie pozostałymi frakcjami, to ona jest już zakończona i udana. Problem jest tylko taki, że oni tu mają jedną osadę, o właśnie tą, i są pod oblężeniem, to są niby nasi sojusznicy, no ale my nic z tym nie zrobimy, nie pomożemy im. W Ereborze się skończyły świnki robić i nagle są dodatkowe mielone i ludzie rosną. I to mi się podoba. O kurwa.
Have a taste of my blade!
Fuck. Jeszcze większa armia.
Aye, my liege.
Hmm.
Marching now.
Troszeczkę niefajnie.
Aye, noble sire. Setting a vigilant watch here.
W sumie.
Aye,
Kurde, ryzykownie.
I'm gonna stick you!
Ale to będzie więcej niż jedna armia. Może oni chcą te trolle przeatakować. Ile mam czasu na zrobienie tej misji? pięć tur. Nie zrobimy już tego. Ale i tak niepotrzebnie, nie potrzebuję tych oddziałów. E, może oni nie idą na nas, tylko chcą to zdobyć, tą osadę i też mają problem z tą, z tą armią, co tu stacjonuje i większe siły chcą zgromadzić. To nawet by było lepiej dla nas. Okej, dobra, Gimli, dawaj, ryzykujemy. Postawisz mi jeszcze tu wieżyczkę, tu będzie zarąbista, bo będę wszystko widział z tamtej strony. Dobra, w Ereborze. W Ereborze możesz mi zbudować um, osiem tysięcy, dziesięć tur, o rany. Wymianę zboża, to się przyda, bo handlujemy i z długo, długouchymi komunistami, i z ludźmi z południa. Wieżyczkowy.
Aye, noble sire.
Okej, tu się też zaraz zrobi wymiana tego, w sensie mielone się zrobią, karkóweczki.
My lord.
Dawaj do Dorminionu.
What is it you wish to discuss?
O, prawa handlowe. Cyk, no i zaakceptowane.
It's very well.
Legenda za legendę.
To suggest. This
Ne.
Nie, nie, nie będzie legendy. Nie będzie legendy. To nic nie będzie. Idziemy do Runu. Z Runem to ja bym sojusz podpisał i bym tym śmiesznym ludzikom wklepał. cztery tysiące. Uuu, pieniądze. Może coś zrekrutuję, bo się boję jednak tych ludzi. Mm. Jesteście beznadziejni. Łączna obrona jedenaście, atak siedem. Ja myślałem, że... Nie, to wy byliście. dwadzieścia. Łączna obrona dwadzieścia dwa. No normalnie roznieśli mi ten oddział. No ale zrekrutuj, zrekrutuj, bo jak gobliny się zbroją, to my też się zbroimy. Poza tym nie będziemy mieli co rekrutować, znaczy budować w następnej turze. A głupio jakbyśmy na początku stracili całą armię, a jak na początku stracimy całą armię, to możemy nacisnąć escape, yy, wyjście do Windowsa. Tak. Możemy tak zrobić wtedy. Bo, bo nie odbujemy takich armii. Poza tym mamy tam... Nie, dobra, mamy jednego generała na wschodzie, który jest wieżyczkowym, więc dynastia by nam nie wygasła. I oni tu stoją. No dobra, to stójcie sobie. Rekrutacja zakończona, dawaj Gimli.
Honor, my lord. Marching now.
Pokaż mi co, co, po, pokaż mi co widzisz.
No pride in hiding white.
To niewiele żeś mi pokazał, ale zawsze coś.
Aye, noble sire, setting a vigilant watch here.
Nie wiem, czy jakbym tu wrogu nie postawił, nie byś więcej nie zobaczył, a sprawdzimy to.
We march to glory.
Okej, tu się buduje, tu się buduje, tu się zrekrutowało. Zrekrutowało się, to niech się rekrutuje dalej.
Aye, my liege.
Torinie, postaw mi tu wieżyczkę, potem pójdziesz...
Marching now.
Kurde, to przydałoby się zdobyć. Gdziekolwiek to jest, nawet nie wiem, gdzie jest ta osada, ona jest tutaj chyba. Albo wzdłuż drogi? Nie, wzdłuż drogi nie pójdziemy, bo nie ma tu dróg. Kurde. Nie wiem, wiedział, jaki tam jest garnizon. No bo to aż kusi, kusi, korci. To mówi, wzywa. Zdobądź tą osadę.
Aye, sire.
Sant Anolin. Okej, idziemy dalej.
I cannot go there, sire.
Szukamy runu. Zanim run znajdzie nas.
Here, sire.
O, pięć tysięcy, ale pieniądze lecą. Kurwa, ty, to ja może wyprawę stąd przyszykuję. Pieniądze mi daj. Znaczy armię mi daj. Mogę coś doszkolić, zrekrutować. Krasnoludy trzydzieści sześć. No powoli nawracamy. Powoli się nawracają na pieniądze. O Jezus, ile tam pieniędzy będzie zaraz w następnej turze. O Jezus. O Jezus, pieniądze będą. To mi się podoba. Granie krasnoludami jest piękne. Nie co z tym śmiesznym, syfiastym Isengardem, gdzie jednej armii nie możemy utrzymać. Musimy siedzieć i bronić. Idą. Oni idą. O fuck. No i skończyło się śmieszkowanie. A tam ci oblegają. Dobra, ca- całe szczęście, że się nie połączyli. Moria under siege. No oni będą cały czas under siege. Czeka nas ciężka bitwa. Gimli zdążysz? Gimli nie zdążysz. Pytanie, czy ja chcę się bronić w osadzie, czy na zewnątrz. Nie wiem, jak ta osada wygląda. O rany. Bo Gimliego nie będzie. Hmm. Gimli nie dojdzie, bo ktoś chciał wieżyczki stawić. Dobra, z- zaraz wykminimy.
Till morning.
Eee, daj mi...
Here.
Daj mi tę noc.
Aye, lord.
Tę jedną noc. Co?
We march.
Eee, chodź tutaj. Tyk wieżyczka. Okej, wieżyczki, wieżyczki.
Aye, noble sire.
Chodź dalej.
Vigilant watch here.
To się rek- Czemu to się nie rekrutuje?
Marching now.
Czemu wy się nie rekrutujecie? A, są jakieś koszary? Ale jakby nie było koszar, to nie mógłbym rekrutować. Oho, chodzi. Jedna tura, jedna tura. To jest ciekawa sprawa. E, czemu oni się nie rekrutują?
I am a king. I.
Gdzie jest mój szpieg? Halo, szpiegu.
Of course, sire.
Kurwa, szpieg jest daleko. Nie, ale do, dojdziesz, idealnie, że dojdziesz. Stań tutaj. Dobra, widzimy dużo więcej. Co wy macie? To jest uszczuplony oddział, to są rajderzy, to jest lekka piechota, ale mają większą obronę od naszej, to są łucznicy. To jest lekka armia, tu nie ma nic ciężkiego, tylko to jest to, co nam wtedy taki, taki... Mają tylko jeden oddział taki ciężki. A reszta to są jakieś śmieci. Eee, mają jeden oddział łuczników, tak? Dwa oddziały, trzy oddziały łuczników. Mamy kawalerię, nic nie mają co jeździ. Kurde, mogłem jeszcze po, po zatrzymać się szpiegiem tutaj i zobaczyć, co ta armia ma. No dobra, to ja chyba chcę się bronić w środku, nie? Już nawet ten Gimli niewiele zrobi.
Aye.
Nie ma, nie ma znaczenia, może się skuszą i te dwa oddziały będą gonić. Dobra, tak czy siak. Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Yy, bitwa była, więc wszystko się zgadza. No i jeszcze raz wszystkich, wszystkim wesołych świąt. Widzimy się po świętach. Cześć, trzymajcie się, na razie.